Będzie odcinek ze Stumble Guysa. Jak będziemy grali różne mapy, posprawdzamy, co jest nowego w ogóle, bo ja długo nie grałem. Tu mam coś za darmo w sklepie. O, darmowy prezent, spoko. Wyposażę sobie. Jest takie coś, co to jest? Fajne, ten bekon jest fajny. I Milk Tea Bob. Pan Krab. Okej. Co to jest? Skiny do kupywania. A, to mnie nie stać. Okej. Fajnie, to zobaczymy, co to jest. Zagramy sobie kłus indyka. Gól, gól. Indory, indory, indyki, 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 indyki. No szybciej się tak długo ładuje. Nie zauważyłem, co tutaj były za mapy. To były jakieś dwie randomowe mapy i chyba lawa, land. Nie. Nie cierpię nerfa. To jest najgorsze, co może być. Jakiś pan krab tutaj biega. Idź, panie krabie. Zabiłem pana kraba. Dlaczego? Nie, nie, nie spadam, nie spadam, nie spadam, nie spadam. Tutaj trzeba teraz iść. O! Te super takie osłony. Idziemy po randomową broń. O! To jest taki jakby karabinek. W sensie... Oj, dobra, przeszłem. Nawet łatwe to było. Zabiłem tylko pana kraba. O! Tilefall. Dziwne jak na taką mapę. Rzadko mam. Dobra, niech oni tam idą. Teraz zróbmy tak. Dobra. Ja mam taki jeden sposób fajny, żeby to przeżywać. Dobra, on nie przeżył. Poświęcają się typy, a ja nic nie robię, nie? Dobra.
Jest! Jest, jest. Umco, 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 umco. Jesteśmy w finale. O, chyba. No tak, już jesteśmy w finale. Teraz chyba będzie Lava Land. No, chyba tak. O, oj, oj. O dobra, ja umiem na telefonie tylko grać Mega Lava Landa, bo znam. Okej, tutaj. Trzeba go zemotkować, może i teraz go zepchnąć. Pff, ten kot chciał go zepchnąć i spadł. Co on robi? Dobra. Tutaj. Nie! Jest. Dobrze. Nie umiem zbytnio grać w Stumbla na komputerze, bo mi się myli te emotki bardzo. No, spadaj. Nie spadł i tak. Prawie teraz ja spadłem. Dobra. Tutaj jest teraz chyba. I odpadłem. Dostaniemy coś przynajmniej? Tak, dostaniemy. O, hot dogi. Hot dogi, ja nie mogę, to nie są hot dogi. Jej. Aha, teraz zmienili tę animację. Na dole coś jest? Zbierzka. Dobra. O, bilet turniejowy, nie wiem po co on jest, ale fajnie. Tutaj chyba będzie nas stać na tą paczkę za 15, o ile jest taka paczka. A! Jest, ale za 20. Co to jest? Nie chcę brać udziału w tym. Chyba, że... Nie, zaraz. Co tutaj takiego mamy? Fajne. Te 30 jest spoko. Co? To się trochę nie nadaje na specjalnego, ale zagramy raz. Albo dwa, albo trzy, albo pięć, albo 1000. Ja umiem save, ale na telefonie tutaj raz mi się... Co to jest za SpongeBob? Jest taki skin? Napiszcie w komentarzu, czy jest taki skin. Bo nie... Spadłbym. Bo nie znam takiego skina jakby SpongeBoba, ale takiego zgliczowanego?
O, tego, którego przed chwilą zemotkowałem i oni mnie też zemotkowali. Dobra, udało nam się przeżyć. Pum. Tutaj tych panów. Trzy osoby odpadły. Ja nie mogę. O, tutaj mamy tak. Aha, zemścił nam się fajnie. Dobra. Da się mieć fioletowy nick? Dobra. Oj, no. Jest, udało nam się. Tutaj też. Zobaczmy, czy umiem trik z kolcami ten. A ta, umiem. No nie. Dobra. Nie chcąc go przytuliłem. Czekaj, bo mi się myli tutaj to. Co? Jaki fart! Lepety Pro. Jest taki skin. Mi się wydaje, że nie ma, ale dobra. Ja już umarłem praktycznie. Muszę się nauczyć wciskać tą trójkę i jedynkę. Dobra. Co? Co ja zrobiłem? Do tyłu przeniknąłem. Co? Tak się da? Napiszcie, czy przeniknęliście kiedyś do tyłu. I zachęcam do subskrypcji i łapek w górę, bo subskrypcje są dla nas ważne i łapki w górę też. <laughs> Ta szpachelka to jakby... Teraz te emotki... No jaki dziad. Masakra. O, paczka. Pum. O. Co fajnie. Zobaczymy, co to jest ten warsztat Stumble. Możemy w to wejść? Zagraj. Dobra. Ale Snyder. Aze Snyder. Okej.
Merkury to ja jestem mniejszy i najmniej. Jestem... Dobra, nie pamiętam. Co to jest? Od tego się odbijasz? Aha. Muszę coś zrobić. O tak, właśnie to. Co, gdzie ja się wspinam? Skrót idę. Nie! Dobra, jeszcze raz. Muszę to zrobić. Trzeba to zrobić. Dobra. Czekaj, trzeba tutaj dać te emotki na 3. Dobra, trójka. Ajajaj. Fajna mapa. Dobra. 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 Ostatnie. No zaś tutaj nie doskoczyłem. Jeszcze złą emotkę użyłem. Masakra. Nie wytrzymam zaraz. Ej, dobra, bez tych emotek. Doskoczyliśmy. No teraz pytanie gdzie? Chyba tam. Idę tu. Teraz tutaj. Co? Wysoko. To jest głupie chamstwo. Dobra. Okej. Nie! Dobra, przeżyłem jeszcze. Wykakałem. Już wiem, co zrobię po prostu.
Dobra. Okej, tutaj już będzie ostatni. No jak ja mam teraz z tego wyjść? Przejść to trzeba. Już chciałem z tego wyjść. Zachęcam do subijków, łapek w górę, pisanie w komentarzu, z jakiej gry albo z jakiej mapy z Robloxa, czy z czego chcecie następny odcinek. Dobra. Okej, jesteśmy tutaj zaś. A teraz pytanie, że jak tutaj trzeba przejść. Teraz tutaj. Masakra. Dobra, to będzie tyle na ten odcinek. Cześć, pa.